Bardzo serdecznie w trzecim odcinku, jak zrobić list, znaczy jak zrobić laurkę na Dzień Ojca. No to mamy już dwa zrobione i bym chciała Wam pokazać w poprzednich odcinkach, co było. Tu mamy listy do taty. Tu mamy kopertę ładną zrobioną, tak się składa. I tu mamy 4, mogą być 2 też, ale wolimy 4. Tu mamy kładzika, kładzika. Kładzik kochany se jedzie, aż tu nagle do mgły dotarł. Uu, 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 uu. Dobrze. A więc to był ostatni odcinek. No to więc życzę Wam dużo szczęścia i ewentualnie Waszym tatusiom dużo, żeby byli szczęśliwi, dobrze mieli wychowane dzieci i żebyście im dali dużo, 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 dużo do roboty. No, takich wolnych dni, ale żeby was zabrali gdzieś, znaczy wy, żebyście ich zabrali, co tatusiowie lubią, na przykład nakłada. No i tyle. No to cześć, cześć.